Umieram.
Ale teabagging ci robię, teabagging ci robię. O kurwa, cześć.
Mua.
O.
Mua, mua, mua. Cześć.
Słyszysz mnie?
Ale fajnie, fajnie, wiesz, zajebiście cię słyszę, ale fajnie wyglądasz.
O, ty też, kurwa.
No, cześć.
Mm. O, cześć malutki.
Powiedz coś.
Cześć, mówię coś, kurwa. Cześć malutki.
Oj, cześć.
No, cześć, kurwa. O. O, o, o. Żółta żółta!
W sensie, bo powtórka moja ma trzy minuty.
Panie domu jest bomba.
To jest strefa V I P, co, co ty tu robisz?
Przyszedłem do toalety. Wie pan może, gdzie jest toaleta?
O kurwa. Ty widzisz jaka... Dobra, idziemy. Chodź.
Okej.
Okay. Idziemy.
No dobra.
Gdzie moja? Generalnie, proszę państwa, dzisiaj jest zamknięte. I sprawa jest taka, że ja już dzwonię na policję.
Co?
Bo właśnie doszło do aktu włamania. Słuchaj, słuchaj, ja wiem, ja wiem, że ty chcesz to wygrać, ale słuchaj, ja ci na to nie pozwolę. Ja mam dowody takie, że, że o panie, o, no nie będziesz miał, nie będziesz miał lekko. A, a.
E, <laughs> poczekaj, zmontujesz to jakoś. E, mm.
Tak.
Czemu się przewraca? No kurwa, przestańcie, ja nie umiem, nie, ja pierdolę.
Dobra, Mefiu, teraz ty.
Wzywa na salę Kiemona Zieloną Żabę.
Kiemon Zielona Żaba, dzień dobry, dzień dobry, nie trzeba tych braw, nie, nie trzeba tych braw, cześć. <laughs> Sprawę. Cześć, no, cześć, ty, ty jesteś moim adwokatem?
Cześć, Tak.
To jest mój adwokat?
ja, nie ja go wybierałem.
Ej, ja mam takie pytanie.
Poczekaj pan chwilę, jeszcze do kibelka idę.
Ty, na lewo jak coś.
Masz No, zapraszaj do tego cwe...
Ej, może do gra... Może...
Wygram.
Dokładnie.
Zapraszam y, pana Shieldziaka y, na salę.
Co ty?
To on!
Proszę o spokój na sali.
To on!
To ty!
Dzień dobry, wysoki... Dzień dobry, panie sędzio.
Drzwi zamknij za sobą. O, kasa.
Pan nie zamknął, ale ja okażę się większym profesjonalizmem, zamknę tutaj. Usiądę obok...
Siadaj!
No kurwo, zamknij mordę. No usiądę obok mojego tutaj.
Cześć, Jack.
Ty weź się już zamknij.
Jestem twoim adwokatem.
Oni przegrają, przegrają.
Wiem.
Dobrze, rozpoczynam sprawę o godzinie dwudziestej, chyba dwudziestej pierwszej, nie mam zegarka. E, sprawa dotyczy oskarżenia pana Shieldziaka oraz Drifta, oskarżonych o włamanie do restauracji, gdy była zamknięta. Słucham.
Proszę pana, proszę pana.
Tak?
Panie niski sędzia, mam pytanie, bo ich było trzech. Czemu ich tam siedzi dwóch tylko?
Powiem tak. Uciekł, wtopił się w tłum, był czas.
Ukradł rower. I wszystko jasne.
Ukradł rower.
I wszystko...
Nieprawda, po prostu oni szybko biegają.
Cicho tam. O. A co to?
Posłuchajcie, możesz e,
A, to są chyba dowody, nie?
Tak.
pozwolenia sędzi, tak po prostu...
O, spoko.
E...
A, są szybsi. Wiesz jak jest. No dobrze, dobrze to.
Ale cicho.
Może pan kontynuować, panie niski?
On jest żółty, to by go zjadł.
On jest biały.
Dobrze. To
Wydaje mi się trochę inaczej, okej.
Morda.
jakie dowody ma pan na swoją niewinność?
E, tak, dowód numer jeden. Podłoga. Podłoga.
Nie, jesteśmy skończeni.
<laughs> Pod... Podłoga w restauracji pięknie wskazuje na to, że była idealnie wypucowana, żeby świeżo otworzyć waszą restaurację. Natomiast mimo wszystko nadal pan podtrzymuje, że restauracja była zamknięta. Mimo tego, że na drzwiach widniał napis, że była ona otwarta.
Ja nie wiem. Nie wiem.
On nie wiedział.
No nie wiem. Dobrze, adwokat, tłumacz mnie.
Czemu on trzyma rękę?
<laughs> No, no nieważne. E, chciałem tylko powiedzieć jedną rzecz, że tutaj mam, tutaj mam bardzo piękne pliki, które potwierdzają tutaj tą sytuację, że e, mój
Przełożony.
Klient.
klient jest niewinny.
Jestem niewinny.
No, jest niewinny tej całej
A może...
Dobra, poczekaj.
sytuacji. To, że...
W Wysokim sądzie, poczekaj, cicho, zamknij mordę.
Tak?
Wnoszę o jedną rzecz. Co ja miałem wnieść?
E, <laughs> e,
Ej, ej, ej. Co ja miałem teraz powiedzieć?
No. Że on właśnie powiedział...
Gdzie? Gdzie masz młotek?
Co? Tu.
Powiedz, że tym stłukli szybę, stłukli szybę.
A, dobra, dobra, dobra. Okay. Generalnie tutaj mamy narzędzie zbrodni. To jest młotek, którym ten pan w pomarańczowym stłukł szybę. Mogę przynieść te dowody tam.
No.
Oczywiście.
panie...
Oczywiście chciałbym tylko po powiedzieć, że młotek jest ofoliowany, więc cały czas są na nim jego i tego małego odciski palca, więc jesteście udupieni.
Dokładnie.
Czyli winny!
Tak.
Tak!
Wysoki sądzie, chcę tylko napomnieć, że mój klient, który rzekomo jest oskarżony o tę całą sytuację, nie miał żadnego młotka, ponieważ byliśmy wcześniej w restauracji, w której...
Do której się włamaliście.
E, nie, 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 to nie chodzi o tą restaurację, tylko jeszcze poprzednią, ale tą, którą jakby, którą wynajęliśmy legalnie, są nawet papiery, dokumenty stwierdzające nasze usługi. <laughs> Nasze usługi. Posłuchaj, mamy tutaj paragon od Lidla i Biedronki, które wybierasz. Mamy tu dowody.
A...
Zgłaszam sprzeciw.
Wnoszę sprzeciw, pierdoli głupoty.
Zgłaszam sprzeciw. To nie ma nic w związku ze sprawą.
Aktualnie
Powiedz, że chcę coś powiedzieć.
Paragony.
rozmawiamy o restauracji pod nazwą i, prawda, obrandowaniem McDonalda, a on aktualnie mówi o restauracji...
Nie, co ty gadasz?
Zamknij mordę. A on aktualnie gada o całkowicie innej restauracji, ale do tego też przejdziemy, spokojnie, nie martwcie się, będziecie rozliczeni, kurwa.
No powiedz, że chcę coś powiedzieć, kurwa.
Gdzie kurwa nie słyszę, co ty pierdolisz?
Powiedz, że chcę coś powiedzieć, a dobra. E, objection. Proszę posłuchać.
<laughs>
Młotek, który został przedstawiony jako dowód przeciwko mnie, jest podstawiony przez pana Kermita. Dlaczego? Ponieważ tym właśnie młotkiem próbował on wbić mojemu niskiemu koledze do głowy, żeby nie brał rzeczy z jego biurka, kiedy byliśmy u niego w gabinecie zaprowadzeni przez jego pracownika. Po tym, jak mój...
Potwierdzam, potwierdzam to, byłem skrzywiony dwa razy.
Stop!
Zgłaszam sprzeciw. Właśnie pan powiedział o kradzieży, swojej kradzieży albo pana kolegi, co jest w sumie jeszcze kolejnym dowodem, który pan nam właśnie dostarczył.
Nieprawda, on tylko pod...
Pierdolisz głupoty.
On tylko podniósł... Kurwa, zamknij pierdol... Co? Zamknij pierdol... Co? Poczekaj, wytnij to, kurwo. E...
Ej, ej, patrz tu, patrz tu, patrz tu. Są udupieni.
Wiecie, że dildo to nie jest dowód w sprawie?
<laughs>
Kurde.
Ale ta teczka z kasą jest, we- weź mi to pokaż.
Co?
Dzięki, dzięki.
A, no, no właśnie, no.
O kurde! Dowody mi zniknęły.
Dzięki za dowód w sprawie.
Prawie dostaliśmy młotkiem!
No.
Dowody mi zniknęły.
Mamy dowód na naszą niewinność!
Nie ma ich.
<laughs> Mamy młotek!
Wysoki sądzie, yy, wnoszę przeciw i przede wszystkim o to, że adwokat pana Kermita prawie nas zajebał młotkiem.
Co?
Nie widziałem tego, ja się zainteresowałem innym dowodem w sprawie. Jest go więcej, jest bardziej wartościowy też.
Ale proszę nie wciągać k***y podczas y, sprawy, okej?
Co on odpierdala?
Ej, co on powiedział?
Nie wiem. Poczekaj!
Że jaka, że jaki my... No co?
Nie wiem.
Czy ma pan jakieś problemy? Czy, czy musi pan na chwilę wyjść?
Chciałbym przeprosić za mojego klienta, on ma
Chciałbym...
Chwileczkę.
zespół Aspergera, więc on nie panuje nad dokładnie swoimi emocjami.
Co ty pierdolisz?
Ale czyli był nietrzeźwy na umyśle w czasie wykonania czynu.
E, znaczy tak, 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 dokładnie.
No niestety cierpi na taką rzadką chorobę, jaką jest e, debilizm, więc przepraszam za niego.
Dowodzi o tym, że w trakcie wykonania czynu był on niepoczytalny umysłowo, co yy, przysłuży się na ulgę w karze, słucham.
E, po, poczeka pan, poczeka pan, ja sobie tutaj tak stanę, tak, albo nie, usiądę, o, będzie, będzie wygodnie, prawda? E, chciałem powiedzieć, że owszem, on mógł być niepoczytalny, bo on ma jakieś tam schorzenie, chuj wie co on tam ma, no pewnie ma jakiś tam rozjebany umysł, a to chuj wie to tam, wiecie, to przez nar... Ho, ho. E, co? A, to przez narkotyki. I e, sądzę, że, prawda, że... E, ej, ej, żółty, ej.
Co?
Poczeka pan. Co ty odpierdalasz? Daj mi.
Nic, nic. Chciałem ci dać dowody.
Yy, I chciałbym powiedzieć, że to, że jedna osoba z nich ma faktycznie stwierdzone takie schorzenie, bądź yy, nie ma go stwierdzonego, to nie oznacza, że druga osoba była w pełni poczytalna, bo oto pan adwokat też był, prawda, na miejscu wydarzenia i dlaczego on właśnie jest adwokatem w, w chwili obecnej, mimo tego, że był na miejscu zdarzenia.
Doprawdy? Już.
To prawda, byłem na miejscu zdarzenia, ponieważ jestem jego opiekunem, ale jeżeli mowa o niepoczytalnościach, panie Kiemoni Żabo, to chciałbym się czegoś pana zapytać.
Czy był pan w...
Słucham?
Czy pan zdaje sobie sprawę, że artykuł ósmy, paragraf czwarty zabrania picia alkoholu w miejscu pracy?
Wnoszę sprzeciw. Restauracja to jest miejsce publiczne. Znaczy to nie jest miejsce publiczne, nie, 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 przepraszam. Res- do restauracji mają tylko osoby wstęp, które wcześniej wniosły poniekąd opłatę w wysokości dziesięć dolarów, żeby móc wejść do budynku. Ta opłata jest zawsze im oddawana po wychodzeniu z budynku.
To ciekawe, bo mam tutaj...
I chciałem, chciałem powiedzieć, No, słucham, słucham.
Proszę.
Pro...
Nie, nie, słucham, słucham.
To...
Nie, no mów, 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 śmiało, śmiało.
To ciekawe, bo mam tutaj...
Nie, no mów, mów, jasne, jasne, spoko, spoko, nie, mów.
To ciekawe to, co pan mówił, bo akurat...
Nie mów, ja, ja ci nie przerywam, spokojnie.
Kurwa. <laughs> To ciekawe to, co pan mówił, panie Kiemonie Żabo, bo to, co w tym momencie tutaj trzymam, to jest dowód potwierdzający wszystkie wpłaty dotyczące banku. I w tym momencie pokazuję go Wysokiemu Sądowi.
Mhm.
Ej, Somek, chodź tu.
To są wszystkie rzeczy, to są wszystkie pieniądze z banku, które jakby przy-, zostały przelane i
Mamy, mamy przejebane.
Nie mamy.
Przejebane.
Wyratujcie.
jakby tam są spiski na temat, których jakby nie umawialiśmy się na to.
No to to...
Nie umawialiśmy się na zapłacenie tego, a i tak to dostaliśmy. Przy, przy czym i tak musieliśmy to zapłacić.
Wróć na miejsce, damy radę. Dam, na, na razie dam radę, jak coś to proszę cię.
No, sprawka wygląda na rzetelną.
I właściciel nawet nie chciał nam o tym wspomnieć. On po prostu to odkrywał tylko po to, żebyśmy wie-, myśleli, że za te u-, okrągłe trzy tysiące złotych.
To znaczy, czy, czy przed wejściem do restauracji dostał pan umowę dotyczącą zasad panujących na terenie restauracji?
Tak.
Przeciw!
To...
Co? Co
Słucham?
A nie, tak, dostałeś, dostałeś, faktycznie dostałeś.
ty robisz właśnie?
Byłem przygotowany na to, że powie nie, dobra, nieważne.
Czy mogę zadać pytanie?
Nie.
Niech będzie, zezwolę na to. Jest pan w ograniczonej umiejętności umysłowej obecnie, mo-, mo-, może mogę na to zezwolić.
Czy niepoczytalny to znaczy, że nie, jakby nie umiem czytać?
Tak, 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 tak.
Tak, tak, Shieldziak, tak, Shieldziaczku, tak, tak, teraz...
Spokojnie, spokojnie, pat, pat, spokojnie, tak, tak. Ale ty masz miękkie futerko.
No, cho-, chodź, chodź, chodź.
O mój Boże.
A skoro już
Ej, nie dotykaj
E, dobra, to...
udało mi się tutaj podejść, to mam kolejne dowo...
go, kurde.
<laughs> Nie wchodź we mnie.
O. <laughs>
Ty, ale żeby w sądzie!
Ej, dziewczyno, Somek, widzisz to?
<laughs>
Proszę o spokój, bo będziemy musieli, będziemy,
Ej, weź na chwilę jeszcze raz.
Młotkiem walnij, młotkiem walnij.
użyta siła.
To bzyczy.
Młotkiem walnij, młotkiem walnij.
Dobrze. Aktualnie chciałem przeprosić, bo niepotrzebnie wnio- wniosłem sprzeciw, bo po prostu się spodziewałem, że prawda, ów adwokat będzie kłamał i że powie, że nie dostał takiej umowy.
Nie rozkazuj.
Umowa oczywiście w naszych restauracjach wszystkich jest taka, że za wejście do budynku trzeba wnieść opłatę w wysokości dziesięć dolarów. Te dziesięć dolarów na spokojnie jest zachowywane. To jest oczywiście w ramach all inclusive, czyli zaparkujemy twój samochód, przypilnujemy go, on jest na strzeżonym parkingu. Jeśli wchodzi na przykład pan z dzieckiem, no to jest do tego oczywiście nasza animatorka, która zajmuje się bardzo często dziećmi.
Sieciak, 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 sieciak. Chodź, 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 zaprowadzę cię do krzesełka, chodź, chodź. Tutaj, tutaj jest fajny dildo, możesz na nim usiąść.
Ale chciałem jedną rzecz napomknąć. Oni ostatnio byli z dzieckiem w mojej restauracji.
No, grzeczny Shieldziak.
Ja o tym nie wiedziałem i dowiedziałem się dopiero na sam koniec o, o tym od jego opiekunów prawnych, że oni go porwali.
Hmm.
Yy, Przerwę na chwilę panu. Czy może pan wyjść z, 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 z stołu trochę tak?
Nie, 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 poczekaj, poczekaj, niech nie wychodzi, niech nie wychodzi, jest git.
A, no dobrze, w takim razie. To skoro wyczer...
Cholera.
Skąd pan wziął tą taczkę?
Co?
Czy, czy wszystko w porządku?
Co jest?
Potrzebuję pana...
Wysoki sądzie, wysoki sądzie, już chyba znamy odpowiedź. Czy jest coś za korzystanie z używek podczas e, prowadzenia oskarżenia?
<laughs>
Yy, zastosowanie używek w czasie rozprawy sądowej jest yy, kara więzienia do dziesięciu lat.
Dobra.
Za, za... Nieważne, nie ma żadnej kary więzienia, spokojnie.
<laughs> Chciałbym wnieść tutaj... Dobra.
Skąd pan znalazł tą nogę?
Chciałbym tylko powiedzieć, <laughs> że to jest dowód w sprawie.
A, kogo, kogo to jest noga?
Ponieważ je, je, jedna, z, jedna z tych trzech <laughs> osób, która weszła do, włamała się do naszej restauracji.
E, chwileczkę, chwileczkę, chwileczkę. E, gdzie jest oskarżony?
E,
Ja pierdolę.
E,
Da, niech mi da pan chwilę.
Shieldziak? Na pan chwilę.
Zostaw ten granat, no nie wiem.
Granat!
Spokojnie,
nie.
spokojnie, wysoki sądzie, uspokoję sytuację, uspokoję sytuację.
Mam kurwa nóż! Nie zawaham się go.
Zostaw ten...
Masz nóż? Masz nóż?
Co pan?
Ej, ej, słuchaj, słuchaj.
Hmm?
Jak coś dobrze idzie, tylko pamiętaj, że to my mamy wygrać tę sprawę, no nie?
No nie wiem. Otwarte.
Więc y, trzymaj, trzymaj, trzymaj.
Dobrze, dobrze. Spokojnie, spokojnie. To...
Jak, ej, ej, trzymaj, jak coś, jak coś to wiesz, wiesz.
Co? A, a.
Wysoki sądzie, czy mógłbym przyjść na środkowy stół i opowiedzieć kilka swoich sugestii?
Nie, i chuj.
Ciebie, nie, ciebie się nie pytam.
Jeżeli są związane ze sprawą, to no, może pan, no, oczywiście.
Wysoki sądzie, jak zresztą pan e, niedawno to słyszał o alkoholizacji naszego tutaj teoretycznie porwanego młodszego przyjaciela, to to jest wszystko kłamstwo. My z nim, jakby yy, ma pan tam dowody yy, w rzeczy sprawy, że on był jakby z nami legalnie.
Mhm, tak, widzę ja.
Jakby ja ten specjalny pakiet na trzy osoby, żebyśmy fajnie spędzili czas, więc on jakby tam był legalnie, plus dodatkowo barman, który nas tam obsługiwał, czy praktycznie prowadzący przez tego gościa, to, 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 tą żółt, kurwa, <laughs> tą zieloną żabę.
Yy, objection, objection. O kurwa, poczekaj.
Nie ma objection, więc mogę dalej mówić.
Trzymaj to.
Kurwa.
O kurwa, trafiłem cię. Sorry, przebiłem ci rękę. Dobra, e, objection. E, chciałem wnieść tutaj sprawę, że owszem, ów y, pan był u mnie w restauracji, owszem, wykupił on pakiet na trzy osoby i zrealizowaliśmy wszystkie potrzeby, jakie chcieli, ale w umowie było... Ej, ej, czekaj, daj mi tą umowę. Gdzie ty masz tą umowę?
<laughs>
Można.
Yy, chyba ta przerwa będzie wymagana. Dwie minuty przerwy dla...
O, i powstał.
Możemy na chwilę zatrzymać.
Dobrze. Dobrze, czyli dwie minuty przerwy, okej, chodź, chodź, obgadamy coś.
Dobra, dobra.
Dobra, słuchaj, ej.
No.
Aktualnie jesteśmy delikatnie udupieni, ale to, to, to nam nie przeszkodzi.
Właśnie.
Jesteśmy w stanie wygrać tą rozprawę, tylko w tym momencie będziemy poruszali e, temat piosenki chujowe, które, które robiłem właśnie, prawda, im, no nie?
Mhm.
I przynajmniej ten furas był przy tym obecny i on mi wisi dwadzieścia tysięcy. Generalnie.
No.
Ja, ja mam w to wyjebane, czy on mi to zapłaci, czy nie, jak mam być szczery. No jakby, wiesz, no, stać mnie.
No.
Ale chciałem tylko zrobić tak, żeby właśnie oni mieli udupione całkowicie, wiesz, y, argumenty, że ich argumenty nie przebiją tego, że oni nam wiszą te dwadzieścia tysięcy i nic, ale to nic mi nie wpłynęło na konto, dzięki czemu będziemy w stanie wygrać tą y, rozprawę.
No.
A jak jej nie wygramy dzięki temu, to mamy dowód numer dwa.
No. Ma to jakiś sens.
Więc, więc ma to sens jak najbardziej, więc y, co ty robisz?
<laughs> Patrzę się w sufit, fajny jest.
Ej, faktycznie. Dobra, chodź, Somek, dam radę.
No.
Co jest?
To...
Ty, bo wyleciałem w kosmos.
Czemu kurwa Kiemon robi jakiegoś moonwalka na krześle?
O kur...
Ja pierdolę.
No aktualnie się rozjebałem na łóżku.
Witam.
Generalnie mój klient zrobił dla e, tego pana tam, e, zrobił muzykę. Nazwy może tutaj pan powiedzieć.
Chujowe. Chujowe.
Dokładnie. E,
To było chujowe.
Dobrze, to,
taka ten i nie dostał zapłaty. Tutaj mamy włosy oczywiście z mikrofonu. <laughs> Nie wiem, nie wiem jakie...
To ja, to ja nie wiem, to ja nie wiem, co teraz musiałem robić z tym mikrofonem, kurde, wsadzę go w dupę? No nie wiem.
No możliwe, wiesz, jest taka możliwość.
Szczerze, nie wiem jakie to są włosy, dokładnie skąd, ale...
<laughs> No takie włosy ogólnie.
Tak, to ta piosenka, to ta piosenka była, tak.
No dokładnie tak. To są takie włosy, o. Tutaj oczywiście mamy fakturę jeszcze, którą mogę tutaj panu zanieść.
Daj, kurwa, daj, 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 daj to.
Tutaj, o, proszę bardzo. Panie sędzio!
Tak już.
Co panu się stało? O!
wylew, wylew mózgu, co się stało? Nic, nic.
<laughs> Spoko. Mam to codziennie.
Ma jakby...
To jest w sprawie chujowe, tak? To utworu tego, co wykonał pan Shieldziak.
Tak, dokładnie.
Tak.
Dokładnie, ja go wykonałem, on z nim nic nie robił w tym momencie, właśnie się do tego przyznał.
Nie, jak wykonałem?
Nie, no powiedziałeś, że ja go wykonałem.
Ej.
Pierwsze
No nie,
Nie, mój, mój,
słowo za kurnika.
ja powiedziałem, że to jest w sprawie chujowe. Nie, że ty go wykonałeś.
mój klient, mój klient wykonał.
Sprzeciw, kurwa! Sprzeciw!
Chwila.
Ja panu coś pokażę. W tych aktach są informacje, które przedstawiają dokładnie nakreślone. Co jest kurwa?
Haha.
<laughs>
Yy, zważając na obecne dowody w sprawie i dowód, który obecnie lata, nieważne, anomalie fizyczne. E,
Mam jeszcze jeden dowód.
o kurwa. I, ile tego?
Jeszcze jeden.
E, dobrze, zważając na obecne dowody w sprawie przedstawione przez dwóch mecenasów. Kurwa, ile tego jest? E, wnoszę. W kurwa! Wnoszę o e, to, że pan Shieldziak jest winny i skazuje pana na dwadzieścia lat więzienia.
Jest!
Nie!
Tak jest, wygraliśmy to, Somek.
W placówce. Tak.
Tato, co to znaczy?
Shieldziak. Przejebaliśmy to.
Pałalizator. No zamknął mnie w piździ. Zjadę ze dwóch, boli mnie brzuch.